Dzień dobry, witamy Państwa na kolejnym webinarze organizowanym przez Stowarzyszenie Stop Bankowemu Bezprawiu. Dzisiaj gościmy dwie, dwie panie, które zechciały poprowadzić prelekcję na temat aneksów, które przewalutowały kredyty ze złotówek na franki głównie. Pragnę serdecznie powitać panią radcę prawną Elizę Bielewicz-Otrembę oraz panią radcę prawną Ewelinę Darnikowską i dziękujemy, że zechciały panie dzisiaj wziąć udział w kolejnym wydarzeniu stowarzyszenia.
Witamy serdecznie wszystkich Państwa na dzisiejszym webinarze. Tak jak powiedziała Pani Justyna, dzisiejszy webinar jest poświęcony tematyce aneksów, które przewalutowywały pierwotne umowy zawarte w złotówce, kredyt hipoteczny w złotówce, na walutę C H F lub na inne waluty, bo jakby mechanizm jest taki sam, analogiczny. Pewnie część z Państwa zawarła takie aneksy i zastanawiają się Państwo, czy to w jakiś sposób Państwa dyskryminuje i nie mogą Państwo dochodzić roszczeń wobec banku. Dzisiaj przekonamy się o tym, że absolutnie jest taka możliwość. Jest to wprawdzie innego rodzaju proces, którego no, nie każdy chce się podjąć, ale warto wysłuchać, jakie rodzaje roszczeń i czy jakie szanse mają Państwa aneksy i Państwo w starciu z bankiem. Webinar będzie podzielony na trzy części. Pierwsza będzie miała charakter ogólny, opowiemy o tym, jakie banki i w jakim okresie oferowały aneksy, w jaki sposób dochodziło do ich zawarcia. Będzie także mowa o tym, jakie formy przybierały zapisy aneksów, co ma niezwykle istotne znaczenie z punktu widzenia formułowania roszczeń. Następnie opowiemy o tym, jak formułować roszczenia i czym taki proces, w czym taki proces różni się od takiego standardowego procesu, gdzie umowa od początku jest umową kredytu indeksowanego lub denominowanego do waluty obcej. Na koniec wskażemy, w jaki sposób przygotować się do procesu, jakie dokumenty należy zgromadzić i będziemy również odpowiadać na Państwa pytania, które prosimy kierować na czacie. Przejdźmy zatem do meritum.